Top 5 porad, jak epicko nie wstać z łóżka. Porady doświadczonego lenia. Porada pierwsza. Symuluj hibernację niedźwiedzia. Zasada jest prosta. Niedźwiedzie nie wstają przed wiosną. Dlatego udawaj, że przestawiasz się na tryb zimowy. Pamiętaj, żeby robić głębokie zimowe oddechy i otulić się w koc na tyle mocno, by absolutnie nic cię nie mogło ruszyć. Twoja mantra brzmi: do wiosny. Porada druga. Wejdź na wyższy poziom poduszkowej strategii. Ważne, żeby łóżko było dobrze uzbrojone. Przeorganizuj poduszki tak, by odgradzały cię od świata. Rzucasz je niczym zamki obronne, bo czy zamek dałby się tak łatwo opuścić? Jeśli ktoś próbuje cię wyrwać z łóżka, odgrywaj zaskoczonego strażnika. Nie mogę opuścić fortecy, to kwestia honoru. Porada trzecia. Wymówka roku: energetyczna regeneracja kwantowa. Znajomi próbują cię nakłonić do wstania? Tłumacz im, że jesteś w środku procesu kwantowej energoregeneracji i każde wstanie z łóżka może zakłócić ten skomplikowany proces. Im więcej fachowych słów, tym większe szanse, że nikt nie zrozumie i odpuści. Powtarzaj z powagą. Potrzebuję stabilizacji kwantowej snu. Porada 4. Przygotuj zestaw wszystkiego na rano. Żeby epicko nie wstać, trzeba mieć wszystko pod ręką. Książki obok łóżka, piloty na poduszce, przekąski to oczywiste. I nie zapomnij o termoaktywnych skarpetach. Ogrzewanie w łóżku to podstawa, bo w przeciwnym razie może cię wywiać z twojej norki. Porada piąta. Sztuczka na zaśnięcie wewnętrzne. Kiedy już nawet poduszki, forteca i zestaw wszystkiego nie pomagają, najwyższy czas udawać, że znowu zasypiasz. Leż z zamkniętymi oczami, tak aby twoja obecność w łóżku nie budziła podejrzeń. Jeśli ktoś wchodzi do pokoju, stosuj sztuczkę snu, nieruchomość, głęboki oddech i... Kto wie, może sam w to uwierzysz. Życzę powodzenia w twojej nowej, leniwej karierze.